Państwa bardzo serdecznie na plantacji cebuli z siewu wiosennego. Ta sama plantacja co zawsze, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Proszę Państwa, rośliny wyglądają bardzo dobrze. Plantacja jest nawożona, tak jak Państwu już mówiłem, raz w tygodniu, raz idzie nawóz zawierający azot, saletra amonowa w tym momencie i raz przeplatając idzie Yara Mila Complex po 100-150 kg na hektar. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o ochronę, w ostatnich latach nie było problemów tutaj na tych plantacjach w tej miejscowości z wciornastkiem. Teraz niestety pokazało się go znowu dużo, więc zabieg Movento został powtórzony po raz drugi przez producenta. Jeżeli chodzi o choroby grzybowe, został zrobiony parę dni temu produkt Fandango. Także na te około 7 dni mamy, jeżeli chodzi o ochronę przed chorobami grzybowymi, tutaj spokój. Następny zabieg, proszę Państwa, można byłoby powtórzyć w zależności oczywiście od przebiegu warunków pogodowych, albo jeszcze raz produkt Fandango, ewentualnie jeżeli rzeczywiście będzie dość ciepło, to produkt Cabrio Duo. Można do tego dodać jeszcze nawóz zrównoważony, siarczan magnezu, żeby dalej to ładnie chroniło przed stymfilium. I proszę Państwa, dodajemy kontaktowe produkty na wciornastka, żeby dobić te larwy, które gdzieś tam się będą panoszyły, czy owady dorosłe, tak? Czyli jakiś tam acetamipryd z pyretroidem, pyretroidy ewentualnie same, albo SpinTor, jeżeli tego wciornastka jest rzeczywiście dużo. Proszę Państwa, na tej plantacji nie widziałem chorób odglebowych. Tutaj w tym gospodarstwie generalnie tych chorób nigdy nie było, więc nie ma problemu. Natomiast informacja jest taka, że zaczyna się różowienie korzeni i fuzarium. Na różowienie korzeni, proszę Państwa, na wilgotną glebę produkt Polyversum. Natomiast jeżeli chodzi o fuzaria, to też jeżeli Państwo zauważycie pierwsze objawy, naprawdę pierwsze na pojedynczych roślinach, można zrobić preparat Fuz Of zawierający Bacillus subtilis, szczep drugi, i potem po kilku dniach, bo ten Bacillus subtilis musi wejść w system korzeniowy, więc on musi trafić do ziemi i potem po kilku dniach można zrobić produkt Polichron, który zawiera inną bakterię, Peribacillus, która umiejscawia się w szczypiorze Więc to, co ma trafić do gleby, na wilgotną glebę, dużą ilość wody, najlepiej jak będzie jeszcze obfita rosa bardzo wcześnie rano, kiedy nie będzie operacji słonecznej. Natomiast to, co ma trafić do liścia w mniejszej ilości wody, z jakimś zwykłym zwilżaczem typu Superam, tak, żeby zmniejszyć napięcie powierzchniowe, żeby jak najwięcej cieczy zostało na liściu w mniejszej ilości wody, żeby właśnie jak najwięcej cieczy pozostało na szczypiorze. Na to trzeba, proszę Państwa, zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o ochronę chemiczną, to wszystko, natomiast ta ochrona mikrobiologiczna jest wskazana wtedy, kiedy rzeczywiście te choroby występują i tutaj niestety nie mamy zarejestrowanych żadnych produktów chemicznych do tego, żeby zabezpieczać czy zwalczać przed chorobami atakującymi roślinę z gleby. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.